Dzień dobry, witam Was serdecznie z tej strony RadzioBajk. A dzisiaj jadę sobie do zamku. Do zamku do Będzina. Zamek w Będzinie. Słuchajcie, dzisiaj nie mam nie za wiele czasu, dlatego właśnie po... postanowiłem tam pojechać. Niedaleko, jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści kilometrów ode mnie w jedną stronę, więc jadę i zobaczymy, co tam fajnego jest. Trochę historii oczywiście będzie przed zamkiem w Będzinie. Tam kilka słów oczywiście powiem, coś nakręcę ptaszyskiem, jeśli pogoda pozwoli, jeśli nie będzie wiało. No i, no i tyle. Więc sobie teraz pomalutku jadę. Popatrzcie teraz jeszcze na moją kierownicę, jak ona jest załadowana. Lemontka. Już kurde, nawet lampki nie mam gdzie przywiesić. Kombinuję jak mogę. Wziąłem jakąś tam lampkę taką, która jeszcze daje możliwość obrotu w różne strony. No i tak się to wszystko prezentuje. Także jak widzicie, za wiele miejsca nie mam. No i cały czas jakieś kombinacje prowadzę. Dobra, jedziemy. Dzisiaj tak naprawdę to nie będzie za dużo o czym opowiadać, no gdyż to są jedyne drogi takie nieliczne, którymi, którymi będę dzisiaj jechał. Większość, tak mi się wydaje, będzie do Będzina prowadziła no niezbyt fajnymi drogami, czyli gdzieś będę jechał unikając dróg głównych, jakieś uliczki osiedlowe i tym podobne. Już dawno po takiej drodze nie jechałem i powiem wam, że Romecik super to wybiera wszystko. Naprawdę elegancko. Na kierownicy praktycznie nie czuję drgań żadnych. Jedzie jak po masełku. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Ciśnienie w oponach, przypominam, około trzech, trzech i pół bara. Więcej nie cisnę.
Właśnie minąłem tabliczkę z informacją, że do zamku zostało pięć kilometrów. Także będzie to film, jaka trasa krótka, <laughs> taki i film krótki będzie. Lekkie tutaj wzniesienie, ale plus jest taki, że z powrotem większość trasy, jeśli będę jechał tą samą trasą, będę miał z górki. Nie ma źle. Jedziemy i spotkamy się teraz już, sądzę, przy zamku. Bijemy dalej. Powiem wam w sumie, że zdziwiłem się, jak mnie kieruje ta nawigacja. Odpowiem całkiem fajnie, no bo unikam praktycznie wszystkich głów-, głównych dróg. A rower radzi sobie doskonale po takich dziurach. Zero ruchu. Przyjemnie jest. Elegancko. Jak widzicie, dotarliśmy na miejsce. Ja teraz tam biję do góry, zobaczyć, jak on fajnie wygląda. Jestem ciekawy, którędy tu się w ogóle wjeżdża. No ale spróbujmy. Jedymy. Z tej strony również pięknie wygląda. Piękne schody. Ja tam wjeżdżam i zaraz wyciągam ptaszysko i działamy. Działamy, nie ma czasu. Słuchajcie, trzeba coś fajnego zobaczyć. Kurczę, nie wiedziałem, że taki fajny zamek jest w Będzinie. Zawsze przejeżdżałem to od dziecka, gdzieniegdzie tędy przejeżdżałem drogą i nigdy na niego tutaj w sumie nie wchodziłem zwiedzać. Także zobaczymy, co tam jest. Zwiedzać nie będę, ale nakręcimy coś. Tutaj mam dosyć fajne miejsce, aby wypuścić nasze ptaszysko. Także zaraz to zrobię i będziemy podziwiać to wszystko z góry, bo nie lada sposób to wszystko przedstawić z tej perspektywy z dołu. Proszę bardzo, jeszcze wejdę sobie do góry. Zobaczymy, co tutaj jest. O, a, proszę bardzo, jak fajnie. Ekstra. Dobra. Trochę historii może by było coś można byłoby powiedzieć. Zaraz idę po jakiś sprzęt elektroniczny, gdzie, o kurde, można coś nagrać i już wam mówię.
Oczywiście jakieś tam lepsze wiadomości to zawsze możecie zobaczyć na internecie albo w opisie filmu moim. A słuchajcie, budowę tego zamku rozpoczęto jeszcze w połowie trzynastego wieku. Miejsce miało olbrzymie znaczenie, ponieważ śląsko-małopolska granica i przeprawa przez Czarną Przemszę na bardzo ważnym trakcie handlowym była, więc i ona łączyła właśnie ta trasa yy, Wrocław z Krakowem, a inicjatorem tej budowy yy, był książę krakowski Bolesław Wstydliwy. Wzniósł najpierw okrągłą wieżę, to chyba o to chodzi, yy, tak zwaną stołp, który w przypadku oblężenia stawał się ostatnią linią obrony. A dzieła dokończył, słuchajcie, sam król Kazimierz Wielki, stawiając mury zamku górnego i dolnego. Także Będzin stał się wtedy w ten sposób kluczowym elementem systemu obronnego, chroniącego odrodzone Królestwo Polskie od zachodu. Warownia już z daleka na pewno przyciąga nasz wzrok i wygląda to przecudownie. Dobra, koniec tego biadolenia z mojej strony. Wyciągam sprzęt i trochę polatamy, bo po to tutaj przyjechałem zobaczyć ten piękny, piękny zamek. A tam panorama z daleka Będzina. Dobra, no to wznosimy się i lecimy.
No i słuchajcie, na podsumowanie naszej wycieczki jeszcze, jeszcze kilka słów o Romecie Boreasie. Zbliżam się do tysiąca kilometrów. Co tutaj należy zrobić po tyś-, około tysiąca kilometrów? No przede wszystkim to pierwsze, co będę musiał zrobić, to ustawić hamulce, bo już, tak jak widzicie, troszeczkę manetka dobija do końca i hamują oczywiście bez problemu. No i tutaj manetkę zmiany, tutaj muszę ją przestawić biegów tak, aby nie haczyła o naszą kierownicę. Co dalej? Poza tym, no to nic się w tym rowerze nie dzieje. Cały czas serwisuję łańcuch, czyli gdzieś jakieś błotko, jakieś dziadostwo w lesie. Przyjeżdżam, czyszczę, smaruję i chodzi rower jak burza. Także nic poza tym, oprócz hamulców, które trzeba wyregulować, nic się nie dzieje. Także maszyna działa, spisuje się jak na moje warunki tutaj yy, terenowe idealnie. Idealnie się sprawuje, więc nic więcej dodać, nic ująć. Super rower. A my teraz pomału zbieramy się w drogę powrotną i teraz będzie fajnie, bo z górki niedaleko. No to zasuwam. No i tym akcentem, słuchajcie, z tego pięknego zamku będę się z wami żegnał i do następnego filmu. Krótki, bo krótki, ale sądzę, że warto do Będzina przyjechać i obejrzeć ten zamek. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, RadzioBajk, cześć!